Złom dobry, dzisiaj nie ma nieba błękitnego. Sobota 2 marca. Witam Was na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Tutaj są puszki z ostatniego cosia. Wyjąłem z auta, ponieważ jeszcze mam do wyjęcia trochę grosika ze śmietnika. Oraz wodę sobie wziąłem z dużego auta, ponieważ czeka mnie sporo pracy. Sporo pracy mnie czeka. Dzisiaj muszę dokonać rzeczy niemożliwej. Pokażę Wam, jaka to jest rzecz i potem na końcu pokażę Wam, czy dokonałem jej, czy jej nie dokonałem. Tu jest nasza wiata śmietnikowa, całkiem nowa. Może być ciemno, ale coś jeszcze widać. A tutaj bogaci ludzie mieszkają, bo pieniądze wyrzucają, wiecie. No, trochę pieniędzy powrzucamy do woreczka. No i po kolei, ale to nie będę wam pokazywał wszystkiego. Tylko patrzcie, ile dużego. Dużo jest aluminiowego pieniądza darmowego. Więc wyciągam jak grosze. Wyciągam grosika ze śmietnika. Ze śmietnika wyciągam grosika. Ja wyciągam grosika ze śmietnika. Ze śmietnika wyciągam grosika. Ja wyciągam grosika ze śmietnika. Ze śmietnika wyciągam grosika. Miałem nie pokazywać wszystkiego. Dobra, więc kończę. Widzimy się w następnym ujęciu. Powyciągam co trzeba i idziemy dalej. Jesteśmy w piwnicy. Trochę tych puszek tam było, powiem wam. I tak, dzisiaj mam za takie zadanie wszystkiego tego do piwnicy schowanie. Tu jest duży mebel, dość spory. Tam jest mniejszy taki mebelek sosnowy. Kartonik tam swoją drogą. Tu jest komódka, od której szuflady są już w piwnicy. Tutaj jest rower. A to co to jest, to nie wiem. Pierwszy raz to widzę. Ktoś mi tutaj to wrzucił. Tam jest jakiś stary fotel i tu jest mój kosz. To nie jest moja rzecz. No i tu jeszcze jest mebelek. Mebelek. I to wszystko, moi drodzy przyjaciele, musi się znaleźć dzisiaj tutaj. A tutaj jak jest? Jest tak. Jest tak.
Także tam do sufitu jeszcze trochę miejsca zostało. Będę metodą przerzucingu, <laughs> czyli przerzucał będę rzeczy stąd do tyłu, aby uzyskać przestrzeni trochę i postaram się zmieścić. Także jak się to zmieści, to będę dziś świętował chyba. I potem zapakuję kadika jutro podczas cosia. No i będę zablokowany magazynowo, moi drodzy. Także wstrzymam działania złomowe. Będę piwnicę opróżniał. Nie wiem jak długo, czy do jesieni mi to zejdzie. Już jest prawie wiosna. Miało być do wiosny, ale zacząłem okres radosny, transportowy. <laughs> No i jest to niemożliwe na pierwszy rzut oka wszystko, no ale ja lubię rzeczy niemożliwe. Będę starał się dzisiaj dokonać niemożliwego i schować wszystko do piwnicy. Kończę to ujęcie. Widzimy się, jak będzie zadanie wykonane lub nie. Zobaczymy. Życzcie mi wszystkiego dobrego. Trzymajcie kciuki. Dobra, ujęcie numer 2. Żona mi jeszcze dołożyła złomu z domu. To jest tam spod prysznica półka i toster. Taki do kanapek, nie? Ale kabel jest. Tam jeszcze aluminiowe będą te. Jeszcze powiem Wam w dwóch słowach, jaki mam plan na tą piwnicę. Otóż póki tu będę jeszcze mieszkał, a będę mieszkał chyba jeszcze jakiś czas, póki nie będę miał domku swojego, to tak, opróżnić to, spieniężyć to wszystko. Tutaj jest moja prywatna kopalnia pieniędzy, jak wspominałem. Tam jest miedziucha w beczce. Nie wiem, czy to widać, trochę tam miedzi jest w beczce. O, tam może coś zobaczycie. O, tam mianowicie. Tam mianowicie. I tak, w wolnych chwilach między trasami będę się zajmował tym opróżnianiem tej piwnicy. Jest dość długa, fajna, pojemna, więc będą 4 big bagi, które mam tam schowane. 4 big bagi na puszki, plus jakieś beczki i w tych beczkach będą, w jednej będzie miedź, w drugiej będzie aluminium, w trzeciej będzie mosiądz i tak dalej. Także w beczkach metale szlachetne, w big bagach puszki aluminiowe i jakiś warsztacik sobie tutaj urządzę. Jakiś taki stół do demontażu. Także póki co no, będę musiał etapami troszeczkę wywalać śmieci stąd a dzisiaj dokonać niemożliwego, czyli schować te wszystkie meble, bo dostałem taki nakaz od właściciela, żeby się z tego korytarza wynieść. Tam sąsiad się już wyniósł, tylko opony sobie zostawił. A ja tutaj to muszę wszystko po prostu upchać. I będę upychał. Także do wieczora czeka mi robota. Już jest wieczór, bo jest po 17, także mam nadzieję, że do 22 się wyrobię. Wszystkiego dobrego. <laughs> Mam nadzieję, że przeżyję i że to wszystko schowamy. Radę chyba damy. Ujęcie numer 3. Jestem spocony.
Ale zadowolony. Wszystkie klamoty, które tu były moje, tu w tej wnęce był kosz, komoda, stary fotel rozwalony. Został ten teren oczyszczony. Nawet pozamiatałem. Wszystko schowałem. Niemożliwego dokonałem. Nie będę Wam pokazywał wnętrza, bo drzwi się do końca nie otwierają. Ale przede mną jest wyzwanie piwnicy tej posprzątanie. Mam nadzieję, że w tym roku się wyrobię i to, co Wam mówiłem, jaki jest plan odnośnie niej, że się zrealizuje. Ale ja teraz podróżuję, wiecie, no i ciężko będzie mi to. Jak będę miał tydzień wolnego, to połowę z tego będę poświęcał na oczyszczanie przestrzeni mojej magazynowej. Wszystkiego dobrego, zawodowego, światło, światło. Także dostałem nakaz i wykonałem. Spociłem się i zmęczyłem, ale niemożliwego. <laughs> No, niemożliwe stało się możliwe, moi drodzy. Wszystko jest tam w środku. Krótkie kuknięcie może. O, tam są meble różne i w ogóle jest totalny chaos, także idę. Zwinę ten kabel prąd ciągnę z domu, bo tu zakładali wszystkim światło, ale ja oczywiście byłem w trasie i jakiegoś tam bezpiecznika mi nie założyli. I na zewnątrz lampę dali, bo tam robili nowe te takie, wiecie, teowniki. Dobra. Udało się. Także jeszcze do czegoś się nadaje ten zawodowy, nie? <laughs> Można piwnicę posprzątać, albo właściwie korytarz. Do następnego, moi drodzy. Jutro coś numer 84. Zobaczymy, czy jakieś znajdziemy rzeczy. Do piwnicy już się nie zmieszczą, także do kadika, no i do skupu złomika ewentualnie. Uff. Miłego wieczoru.